Raty 0%, dogodne warunki spłaty i profesjonalna obsługa. Oferty banków i sklepów kuszą klientów na każdym kroku. Zakupiony sprzęt ma służyć przez długie lata, a szybki wydatek ma być nieodczuwalny w portfelu. Jednak to, czy i jak spłacimy nasze raty, na bieżąco będzie kontrolować bank, ale nie sam.
Nawet już gdy tylko pytamy o kredyt, informacja taka trafia do Biura Informacji Kredytowej. Oczywiście o tym, gdy bierzemy kredyt, również. I w każdej chwili inny bank może sprawdzić, jak wygląda nasza historia kredytowa i czy właśnie w danej chwili mamy jakieś zadłużenie do spłacenia, jak sobie z tym zadłużeniem radzimy, ile jeszcze rat zostało do obsłużenia.
Biuro Informacji Kredytowej prowadzi rejestr dłużników na podstawie informacji przekazywanych przez banki. Zawiera dane dotyczące początkowej kwoty kredytu, aktualnego stanu zadłużenia i historii kredytowej w ujęciu miesięcznym. Biuro włącza się do procesu udzielania pożyczki lub kredytu w momencie, gdy klient przychodzi do banku i składa wniosek o kredyt.
W tym momencie klient udziela upoważnienia bankowi do tego, żeby bank odpytał bazę Biura Informacji Kredytowej. I Biuro Informacji Kredytowej właśnie w tym momencie jest przez bank odpytywane, bank dostaje raport zwrotny i na tym raporcie jest cała historia kredytowa klienta.
Z tego powodu BIK zachęca do budowania swojej pozytywnej historii kredytowej. Po całkowitej spłacie kredytu każdy kredytobiorca może wyrazić zgodę na dalsze przetwarzanie jego danych. Wówczas banki nadal mogą z nich korzystać, oceniając zdolność i wiarygodność kredytową klienta. Posiadanie takiej pozytywnej historii może ułatwić przyznanie kredytu w przyszłości.
Nie każdy, kogo stać na spłatę kredytu, później go spłaca. Także jeśli ktoś ma na koncie wiele takich kredytów dobrze obsłużonych, będzie zdecydowanie lepiej oceniany przez banki w przyszłości i będą mu bardziej gotowe zaufać niż osobie, która nawet będzie miała większe zarobki, ale do tej pory nie pokazała, że spłaca dobrze, tak, to co pożyczy.
Z rejestru Biura Informacji Kredytowej mogą korzystać także osoby, które jeszcze się nie zdecydowały na wzięcie kredytu z banku, a chciałyby poznać swoją zdolność kredytową z punktu widzenia banku. Dla nich zostały przygotowane dwie oferty.
Każda osoba fizyczna raz na pół roku, zgodnie z ustawą, może pobrać za darmo raport o sobie. To się nazywa informacja ustawowa, żeby zobaczyć, jakie dane o tej osobie są w Biurze Informacji Kredytowej. Natomiast jeżeli chcielibyśmy wziąć taki raport dodatkowo z oceną punktową, czyli właśnie z tym scoringiem, no to musimy zapłacić, to jest koszt 30 zł.
Raport z oceną punktową zawiera szczegółową informację o łącznej liczbie oraz kwocie posiadanych przez klienta zobowiązań.
Dzięki niemu klient może sprawdzić swoje dane, do których mają dostęp banki, jaka została mu wyliczona ocena punktowa, jakie ma zobowiązania obecnie i jakie już zostały uregulowane. Dokument zawiera także informacje o stanie poręczeń, jeśli takie zostały udzielone. W rejestrze Biura Informacji Kredytowej blisko 95% danych o klientach stanowią informacje pozytywne. To dane o zobowiązaniach, które zostały spłacone terminowo lub są jeszcze spłacane. Pozostałe 5% to informacje negatywne, zawierające historię kredytobiorców, którzy nie spłacili swoich zobowiązań. W odróżnieniu od rejestru BIK-u w tzw. czarnych listach specjalizują się trzy biura informacji gospodarczej: Europejski Rejestr Informacji Finansowej, Infomonitor i Krajowy Rejestr Długów. Do Biura Informacji Gospodarczej mogą zgłaszać się jednostki samorządu terytorialnego, przedsiębiorstwa, wspólnoty mieszkaniowe i inne podmioty, które chcą przekazać informacje o niesolidnych dłużnikach lub uzyskać raport, czy dany podmiot figuruje na czarnej liście. W tym samym celu współpracę z BIG-ami mogą nawiązać także banki. Do biura mogą się też zgłosić przedsiębiorcy i klienci indywidualni, którzy chcieliby uzyskać raport o sobie lub kontrahencie. BIG Infomonitor korzysta dodatkowo z bazy Związku Banków Polskich i Biura Informacji Kredytowej. O ile jednak warto budować swoją historię w Biurze Informacji Kredytowej, o tyle historia w Biurze Informacji Gospodarczej może być kłopotliwa.
Obecność w Infomonitorze, Biurze Informacji Gospodarczej czy Krajowym Rejestrze Długów, czy w innych tego typu instytucjach może utrudnić w znacznym stopniu zaciągnięcie kredytu, bo po prostu pokazuje, że ktoś nie radzi sobie z obsługą zobowiązań.
A takich osób przybywa. Zgodnie z ostatnim raportem Infomonitora blisko 2 miliony dłużników ma problemy ze spłatą swoich zobowiązań, a całkowita kwota zaległego zadłużenia wzrosła już do prawie 22 miliardów złotych i jest o ponad 80% większa niż przed rokiem. Statystyka pokazuje, że Polacy polubili życie na kredyt. Już za chwilę wytłumaczymy, dlaczego warto zgłaszać do banków nasze kłopoty, a już teraz powiemy o rozsądnym podejściu do posiadania pieniędzy. Obecnie żyjemy w świecie przesiąkniętym konsumpcjonizmem, gdzie kwestie oszczędzania, zbierania ziarnka do ziarnka i tym podobne style myślenia są bardzo niepopularne. A szkoda, podobnie jest z podejściem do pieniędzy.
Po pierwsze jest grupa ludzi, którzy są obrażeni na pieniądze. To są ludzie, którzy uważają, że państwo nas okrada, przedsiębiorcy wyzyskują, nikt właściwie, kto zarabia pieniądze, nie robi tego w uczciwy sposób. W związku z tym ci zgorzkniali ludzie przyjmują rodzaj moralnej wyższości względem kwestii pieniędzy i ich zarabiania, sami tkwiąc w mniejszym lub większym ubóstwie, albo bez skrupułów, korzystając, nie wiem, z rent, świadczeń i to jest 20 parę procent populacji.
Jest druga grupa, dla których też pieniądze nie są ważne, ale już naprawdę to jest 20 parę osób, raczej w starszym wieku, aczkolwiek też jest młode pokolenie, ludzi, dla których najważniejsze w życiu są relacje. I po prostu mówią, trudno, żyjmy sobie w ubóstwie, rodzina, związki, przyjaźń, sąsiedztwo. Co ciekawe, te osoby w korelacji stosunku do pieniędzy i szczęścia mają najwyższe poczucie szczęścia. Jest dwadzieścia kilka procent Polaków, którzy, że tak powiem, z zaciętymi zębami mówią, że pieniądze są najważniejsze. Dążą do pieniędzy. Różnie im się to udaje. I wreszcie jest grupa najsympatyczniejsza chyba z tego punktu widzenia ludzi, którzy mówią, jestem w porządku, dążę do swoich celów, przy okazji zarabiam pieniądze, umiem je godziwie zarabiać, godziwie wydawać. To jest niespełna 20%. Oni też należą do szczęśliwszych Polaków, chociaż najszczęśliwsi są ci, dla których najważniejsze są relacje.
Głównym powodem takiego, a nie innego postępowania z pieniędzmi jest wychowanie poszczególnych osób oraz wzorce wyniesione z domu.
Gdybyśmy tak przejrzeli typowe polskie powiedzonka o pieniądzach, to pytanie, jakie wnioski można z tego wyciągnąć?
Pieniądze to nie wszystko.
Powiedzmy, pieniądze szczęścia nie dają.
Ziarnko do ziarnka uzbiera się miarka.
Grosz do grosza będzie kokosza.
Do grosza grosz, a uzbiera się trzos. Pieniądze szczęścia nie dają, szczęście dają dopiero zakupy.
Jeżeli ja mówię pierwszy milion trzeba, to myślę, że większość telewidzów dodaje sobie, co trzeba, żeby mieć pierwszy milion. No i teraz pytanie, jeżeli to w mojej głowie siedzi, jeżeli ja w to wierzę, to albo nigdy nie będę miał miliona, bo jestem uczciwy i nie chcę w nieuczciwy sposób być bogatym, albo no, będę musiał się jakoś przełamać, tak? Znaczy będę musiał coś złego zrobić, ukraść, żeby ten milion mieć. Jeżeli będę odkładał kilkaset złotych miesięcznie, ale przez całe swoje zawodowe życie i te pieniądze będą inwestowane, to będę miał ten milion. Nic nie będę musiał kraść, nic nie będę musiał złego robić. W ogóle prawie nic nie będę musiał robić.
Tendencja jest generalnie taka, że jeżeli czyiś rodzice byli rozrzutni, często korzystali z kredytów i wydawali pieniądze na zachcianki, istnieje ogromne prawdopodobieństwo, że latorośle będą powielały ten wzorzec. Z drugiej strony nadmierna oszczędność u rodziców również może powodować zbyt oszczędne zachowania u dzieci. Zwrócić uwagę trzeba jeszcze na nasze błędne wzorce myślowe bezpośrednio związane z naszym stylem życia oraz wszędobylską reklamą. Czy pieniądze są ważne dla Polaków?
Jesteśmy tak różni. Są Polacy, dla których pieniądze być może są ważne, ale mówią, ja jestem ponad to, bo wszyscy mnie okradają. A są tacy, dla których pieniądze są ważne i albo są mniej szczęśliwi, że ich nie mają, lub bardziej, że je zdobywają.
Pieniędzy na pewno nie możemy się bać. Niedobre jest myślenie o nich w kategorii chcę ich więcej i więcej, co jest charakterystyczne dla niektórych z nas.
Rozsądne myślenie o pieniądzach właśnie opiera się na tym założeniu. Pieniądze ani nie są fetyszem, pieniądze nie zastąpią nam prawdziwego uczucia, nie zastąpią nam pewnej części zdrowia, której za pieniądze nie kupimy, ale jeżeli mamy pieniądze i mądrze nimi gospodarujemy, to wtedy te inne cele jest nam łatwiej osiągnąć.
Za pieniądze realizujemy nasze cele i tylko od nas i naszych przekonań zależy ich efekt.
Pieniądze, tak jak zdrowie, tak jak samochód, tak jak jakieś inne rzeczy związane z naszym życiem, to jest coś, co powinniśmy zrozumieć, jak działa, powinniśmy wiedzieć, jakie są mocne, słabe strony i powinniśmy umieć tego używać. Powinniśmy wiedzieć, jak tym narzędziem operować, żeby realizować swoje własne cele. To, co jest dla nas najważniejsze. Jeżeli dla nas najważniejsza jest kariera, to okej, to zróbmy tak, żeby brak pieniędzy nam w tym nie przeszkadzał. O, tak bym to nazwał. Nie zamieniajmy tego, nie kariera naukowa, tylko dużo pieniędzy. Okej, kariera naukowa, ale z pieniędzmi muszę mieć porządek, żebym mógł się skupić na karierze naukowej. To jest rozsądek finansowy, od tego się to zaczyna.
Brak pieniędzy na spłatę rat to jeszcze nie koniec świata. Warto negocjować. Tutaj możemy zacytować generalną zasadę, która dotyczy klientów wszystkich banków. Nie czekaj, aż bank upomni się o pieniądze. Zgłoś się do niego sam. Najczęściej bank stara się umożliwić klientowi obniżenie miesięcznych obciążeń wynikających z obsługi kredytu, np. poprzez wydłużenie okresu kredytowania. W sytuacji dalszej zwłoki postępowanie banku uzależnione jest od postawy klienta. Jako ostateczność traktowane jest przymusowe dochodzenie należności w ramach postępowania egzekucyjnego.
Jeżeli bank widzi, że bardzo trudno będzie ten kredyt, spłatę tego kredytu odzyskać, to ma prawo, to też jest w umowie zaznaczone, jakby sprzedać ten kredyt, oddać go firmie windykacyjnej. Wtedy wchodzi właśnie do akcji firma windykacyjna, która chce odzyskać te pieniądze, bo za to zapłaciła i chce jakby zwrotu z tej dla niej inwestycji. Więc mamy kolejną osobę, która czegoś od nas chce i kolejne koszty, które z tym są związane.
Wobec osób, które nie spłacają swoich zobowiązań kredytowych, bank nie będzie czekał. Ich dane trafią do Biura Informacji Kredytowej.
Jeżeli lekceważymy właśnie zajęcie się tym problemem, to w dosyć krótkim czasie, kilku miesięcy, pół roku, może nas spotkać coś, co ja nazywam śmiercią cywilną, to znaczy z punktu widzenia obywatela, który chciałby coś kupić, który chciałby właśnie wziąć coś na kredyt, który chciałby uczciwie i oficjalnie zarobić pieniądze, jesteśmy spaleni, tak? Bo do tych pieniędzy nie będziemy mieli dostępu.
Pamiętajmy, w chwili, gdy przestajemy być wypłacalni, najlepiej wybrać się do banku, przedstawić swoją sytuację i zaproponować kwotę, którą jesteśmy w stanie co miesiąc przeznaczyć na spłatę kredytu. Można też zawiesić na jakiś czas spłatę rat. Część umów kredytowych zezwala na takie wakacje kredytowe. Dogadanie się i polubowne załatwienie sprawy leży też w interesie banku. Oglądaj nas w przyszłym tygodniu. Będziemy mówić o budżecie domowym, czyli czy wiem ile i na co wydaję oraz o negocjacjach z firmą windykacyjną. Pamiętaj również, że rozwiązania problemów i odpowiedzi ekspertów możesz uzyskać także na stronie programu www.pulapkakredytowa.info. Do zobaczenia.